Kochana mamo, w poniedziałek już skończył się semestr, wczoraj zaś była sesja. Wylali dwu z mechanicznego i jednego z nawigacji. Ja już wiem, jakie mam stopnie, choć ogłoszą je dopiero dziś w południe. Sprawowanie pięć, pilność trzy, obowiązkowość pięć, religia pięć, literatura trzy, historia dwa, algebra cztery, trygonometria trzy, fizyka dwa, angielski trzy, niemiecki trzy, budowa mechanika trzy, kreślenia trzy, warsztaty cztery. Historia psuje mi stopnie tak samo jak fizyka, ale teraz to wezmę się dobrze do roboty i poprawię sobie te przedmioty. Stopnie te bardzo mnie zmartwiły, bo pracowałem dużo. Wszyscy mi przyznają, że powinienem mieć lepsze stopnie, no ale co zrobić? Tak mi postawili i nic już tego nie zmieni. Ta dwuja z fizyki jest zupełnie niesłuszna. Na egzaminie na większość pytań odpowiadałem, ale trzeba trafu, że ostatnie pytanie brzmiało, co to jest kąt graniczny. Oczywiście nie wiedziałem, bo uczyłem się tego pod nazwą dyskusji kąta padania. Za jakiś miesiąc będziemy mieli nowego profesora, który mam nadzieję będzie grzeczniejszy. Grunt, że jestem już na drugim semestrze. Opowiadają, że w tym roku mamy jechać na Maroko. Czesiek już przyjechał dawno do Tczewa i wyjechał do Warszawy. Także wkrótce przyjedzie do Częstochowy, o ile tylko już nie przyjechał. W kasie mam obecnie minus jeden gulden, to znaczy, że mam jeden gulden długu. Wszystko, co miałem, oddałem Cześkowi. Za szkołę należy dopłacić pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy marek polskich. Co do kamaszy, może jakoś jeszcze przebieduję z miesiąc, a potem może mi tatuś kupi jakie buty. Jestem teraz trochę chory, mianowicie przeziębiłem się. Byłem na izbie chorych, ale mnie ten idiota wyrzucił po wysmarowaniu piersi jodyną, co mi tyle pomaga, co umarłemu kadzidło. Niech mamusia pisuje do mnie częściej, bo mi za mamą bardzo tęskno. Kończę już na tym i całuję mamusię i babusię, kochający Zbyszek. Kasa, minus jeden gulden i minus pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy.